W gminie Besko rok 2011 należał do udanych. Udało się zrobić to, co władze sobie zaplanowały. Dużą uwagę w ubiegłym roku skupiono na drogach gminnych, które teraz są w dobrym stanie. Nie zapomniano także o remontach ważnych obiektów. I tak remiza strażacka w Besku doczekała się pierwszych modernizacji i nowego dachu. Budowa nowego domu kultury także już się zakończyła. Teraz czeka on tylko na wyposażenie w środku. Dodatkowo w 2011 udało się zmodernizować boisko do treningów piłkarzy z lokalnego klubu piłkarskiego. Na tym jednak nie koniec. Jedną z inwestycji, która w szczególności cieszy, jest przeniesienie świetlicy młodzieżowej do nowego obiektu.
Świetlica młodzieżowa w Mymoniu, budowana od podstaw w tym roku. Jest to dobudowana część do istniejącej remizy OSP w Mymoniu. Inwestycja, tak jak już powiedziałem, zakończona, sfinalizowana. Młodzież już w tej chwili korzysta z tego obiektu.
W 2012 władze gminy już wiedzą, czym będą się zajmować. Jest kilka sporych inwestycji, którym muszą sprostać.
Największą i finansowo najbardziej nas angażującą inwestycją przyszłego roku jest to realizacja projektu Eliminacja wykluczenia cyfrowego w gminie Besko. Projekt, który częściowo rozpoczęliśmy w tym roku realizować, natomiast ta główna część inwestycyjna właśnie do realizacji w przyszłym i jeszcze i też w 2013 roku. Ponadto planujemy w przyszłym roku ruszyć z budową dwóch kolejnych obiektów, mianowicie budowy domu strażaka połączonego ze świetlicą młodzieżową w Porębach, a również budową zaplecza socjalno-technicznego na oczyszczalni ścieków w Besku. To kolejne dwie duże inwestycje rozpoczynane w przyszłym roku, a do zakończenia planowane w 2013.
W tym roku władze chcą także skupić się na mniejszych inwestycjach. Te będą głównie dziać się w samym Besku.
Rewitalizacja Parku Podworskiego. Chcemy, by równolegle z oddaniem Domu Kultury też ten park przywrócić do porządku. Inne, mniejsze to jest budowa placu zabaw przy Zespole Szkół w Besku. Również planujemy remont kładki, wiszącej kładki nad Wisłokiem, też zlokalizowanej w okolicy Zespołu Szkół w Besku.
O tym, co będzie dziać się w gminie Besko, będziemy informować na portalu isanok.pl.